Cześć, nazywam się Tomasz Król, jestem założycielem Instytutu Doskonalenia Produkcji i od prawie 30 lat zajmuję się doskonaleniem procesów w firmach produkcyjnych, ale też i usługowych. W Instytucie Doskonalenia Produkcji, czyli IDP, pomogliśmy już ponad 1000 firmom z ponad 100 branż. Kiedy zaczynamy pracę z firmami, korzystamy z takiej ankiety, o której Ci zaraz opowiem. No i na podstawie wyników tej ankiety, która się nazywa Test firmy produkcyjnej, doskonalimy później procesy w firmach. Wyniki tej ankiety są właśnie taką podstawą do późniejszej pracy. Żebyś mógł czy mogła samodzielnie wypełnić ten test, to potrzebujesz utworzyć własną kopię. Pokażę Ci teraz, jak to zrobić. Masz to również opisane w arkuszu nazwanym Instrukcja. Wybierz sobie z menu górnego plik. Pojawi się wtedy lista rozwijana, z której wybierasz przycisk Utwórz kopię. Otworzy się wtedy nowy plik z kopią arkusza, który możesz edytować. Dodatkowo przygotowaliśmy więcej darmowej wiedzy. Efekty naszego działania w firmach możesz znaleźć, jak klikniesz sobie w Case Studies. Z kolei blog zawiera konkretne porady i wskazówki dotyczące usprawniania procesów. Przycisk Darmowa wiedza, ten czerwony, przeniesie Cię do zakładki, gdzie możesz znaleźć webinar 5 sposobów na podniesienie marży na produkcji do 300 pracowników. Znajdziesz tam też darmowy e-book pod tytułem Czy w ogóle potrzebujesz Lean Management? To jest w zasadzie moja czwarta książka, która po prostu ukazała się jedynie w formie elektronicznej. Test diagnozuje firmę w czterech obszarach. Ludzie, jakość, koszty i realizacja. Każdy z obszarów z kolei ocenia się według 5 kryteriów. Ocenia się je w skali 1 do 5, gdzie do ocen 1, 3 i 5 są przypisane konkretne opisy, a oceny 2 i 4 mieszczą się gdzieś pomiędzy. Weźmy jakiś przykład, może bezpieczeństwo w sekcji ludzie. Przeczytajmy ten przykład, na przykład trójkę. Podejmuje się dodatkowe działania w zakresie wypadków. Pracownicy przeważnie stosują określone środki ochrony osobistej. Wytyczono drogi transportowe i są one w większości przejezdne. Niebezpieczne sytuacje są zgłaszane i omawiane. W niektórych przypadkach podejmuje się konieczne działania i być może u Ciebie podejmuje się działania w zakresie wypadków i większość ludzi stosuje środki ochrony osobistej, ale na przykład nie wytyczono dróg transportowych. Może na przykład ludzie zgłaszają niebezpieczne sytuacje, ale nie omawia się ich jakoś regularnie. No i w takim razie nie jest to trójka, no ale też nie jest jedynka. Ja bym tu zaznaczył w takim razie dwójkę. I w ten sposób właśnie wypełnia się również pozostałe sekcje. I kiedy już wypełnisz ten test, czyli ocenisz wszystkie obszary, to możesz przejść do arkusza wyniki. Wynik ogólny pokazuje Ci Twoją, jak sama nazwa mówi, efektywność procesową. Czyli po prostu daje taki obraz firmy z tych czterech obszarów, o których już wcześniej mówiłem.
Pod tym wykresem masz rozwinięcie tych obszarów na poszczególne kryteria. Taka bardziej szczegółowa instrukcja, jeśli jej potrzebujesz, znajduje się po prawej stronie od wykresów. Tam możesz zobaczyć, jak te wyniki interpretować. Jeśli nie możesz sobie samodzielnie z tym poradzić albo masz jakieś wątpliwości czy pytania, to zapraszam Cię na darmową półgodzinną konsultację. Albo jeśli wolisz, 30-minutową. Prześlij do mnie na podany adres swoje wyniki w formacie Excela. Załącz też tam swoje dane i nazwę firmy, żeby łatwiej było nam się po prostu z Tobą skontaktować. Do zobaczenia.